Ja myślę, że te trendy, które są obecne, właśnie ta dbałość o środowisko jest jeszcze silniejsza teraz w dobie pandemii, tak? Ponieważ jesteśmy w domu, bardziej zwracamy uwagę na to, co wybieramy, co jemy, z czego korzystamy. Też trochę pomogły wyższe opłaty za wywóz odpadów. To myślę, że jest duży czynnik, który bardzo pozytywnie odbił się właśnie na edukacji konsumentów. I jak już powiedzieliśmy o tych wyzwaniach, tak, i o problemach, jakie mogą wystąpić, czy jeszcze jakieś niebezpieczeństwa czyhają na drodze?
<clears throat> Myślę, że zawsze mamy jakieś czynniki, które nas mogą zaskoczyć. Jeżeli patrzymy na taką skalę globalną i patrzymy na różne surowce, to chociażby sytuacja związana z pandemią, tak? Zeszłoroczne, można powiedzieć, mrożenie gospodarek na całym świecie spowodowało, że inwestorzy czy producenci w poszczególnych branżach zamrozili jakiekolwiek ruchy związane z rozbudową swoich możliwości produkcyjnych. No i oto w tym roku, kiedy troszkę lepsze informacje popłynęły z gospodarek światowych, abstrahując od tego, że giełdy nagle zaczęły szaleć, prawda, i te wskaźniki zaczęły biegać w bardzo różne strony w kierunku różnych branż, ale widzimy, jaka sytuacja jest na rynkach związanych z paliwami, na rynkach związanych z tworzywami sztucznymi, na rynku papierniczym, na rynku transportowym, na rynku wszelkich komponentów. No można by rzec, wszystkiego brakuje, tak? I czasem nawet nie jest to kwestia ceny, jaką trzeba zapłacić za to, ale po prostu realnie no, nie można tych rzeczy dostać. Kłopot również z łańcuchami dostaw, tak? No mówi się wiele o tym, ile w tej chwili kosztuje kontener z Chin, tak? Czy powiedzmy, jak długo trzeba czekać na transport, co znów powoduje, że często produkty z niższej półki, czy tańsze produkty mają bardzo duży problem z tym, żeby no, być przewiezione chociażby z kontynentu na kontynent, co w konsekwencji będzie musiało powodować, że znów producenci lokalni dochodzą do silniejszej, znaczy mają dużo silniejszą pozycję. I my to również widzimy chociażby po stronie naszych klientów, tak? I w jaki sposób oni biorą udział w eksporcie i co się dzieje. Na nas ma to też taki realny wpływ, że no, jeżeli spojrzymy chociażby na tworzywa, No, tworzywa są na dzień dzisiejszy, można powiedzieć, elementem jakimś tam rafinacji ropy naftowej. Jeżeli mówimy o tym, że wszyscy chcą się przerzucić na samochody elektryczne, nie latamy samolotami, więc produkcja paliw spada dosyć radykalnie na całym świecie. No więc podaż tworzyw sztucznych również zaczyna spadać, a popyt cały czas istnieje, więc ceny tworzyw sztucznych zaczynają w tej chwili, no nie chcę mówić, że szaleć, ale rzeczywiście zmieniają się w zastraszającym tempie, więc odpowiadając tak wprost na pytanie, czy jest coś, co nas może zaskoczyć, tak z pewnością. <laughs> Tak z pewnością, ponieważ otoczenie, w jakim funkcjonujemy, jest dzisiaj no, strasznie dynamiczne. Tak? My staramy się być jako branża przygotowani na wszelkie wyzwania. Oczywiście mocną stroną naszych opakowań jest to, że one chronią produkt na długi czas, tak? Czyli no, mówimy od 6 do 12 miesięcy, ten tak zwany shelf life. Co w dobie tej niepewności konsumentowi daje pewną gwarancję, że jak on, powiedzmy, kupi to ten sok, mleko, cokolwiek w tym opakowaniu, to może z tego korzystać dłużej. Tak? Więc to z pewnością jest taki komercyjny plus. Ale jeżeli chodzi o wyzwania, które nas jako producentów tutaj czekają, no to sądzę, że jest ich sporo przed nami, tak mogę powiedzieć.
Rozumiem, ale może spróbujmy spojrzeć nieco bardziej optymistycznie na temat. I chciałabym, żeby Pan opowiedział, co udało się firmie już zrobić w ramach tej wizji, tak? Co jest takim plusem i kolejną monetą do tego, żeby osiągnąć ten założony cel.
Jako SIG zrobiliśmy naprawdę bardzo dużo i to muszę powiedzieć, że jestem dumny z tego, co na dzień dzisiejszy prezentujemy jako firma. No nie mówiąc też o tym, co jeszcze mamy w portfelu i nad czym pracujemy, ale tak naprawdę <clears throat> na dzień dzisiejszy przede wszystkim dzięki technologii, którą stosujemy, mamy jedne z najlżejszych, jeżeli nie najlżejsze opakowania na rynku, jeżeli chodzi o opakowania kartonowe, co w przeliczeniu no, gramów masy opakowaniowej na litr produktu stawia nas w absolutnej czołówce. Mamy oprócz tego już w tej chwili technologię, która pozwala nam całkowicie wyeliminować aluminium, co jest również bardzo ważne, ponieważ przy recyklingu nie musimy dodawać kolejnego procesu oddzielenia polietylenu od aluminium, tylko mamy w zasadzie papier i polietylen. W konsekwencji również to opakowanie może być lżejsze. Kolejnym elementem jest również zastosowanie przez nas tworzyw czy polietylenu tak naprawdę pochodzenia roślinnego.
Jest takie coś jak taka substancja jak olej talowy, która jest pochodną pracy celulozowni. To jest, kiedyś się nazywało tak po angielsku black liquor, to jest taki odpad, który powstaje w trakcie właśnie celulozowania czy przetwarzania drewna. I z tejże substancji udało się wyekstraktować wiązania, dzięki którym powstaje polietylen pochodzenia roślinnego. Co jest bardzo ważne, bo dzisiaj mówi się sporo o tworzywach pochodzenia roślinnego. Natomiast te tworzywa nie pochodzą z roślin, które mogły stanowić pożywienie dla kogokolwiek. Tak? To nie jest jakaś kukurydza czy cokolwiek takiego. Mówimy tutaj o substancji, która jest odpadem tak naprawdę w innym tak, domknięcie, można powiedzieć, tego łańcucha.
Czyli takie optymalne wykorzystanie surowców.
My możemy się pochwalić tym, że mamy opakowanie, można powiedzieć, w 100% takiego pochodzenia naturalnego, tak? Bo jeżeli weźmiemy pod uwagę papier i weźmiemy pod uwagę tworzywo, które jest również pochodną produkcji papieru, no to można by powiedzieć, że łańcuch ten emisji dwutlenku węgla jest znacząco skrócony, tak? Bo my nie musimy wydobyć ropy naftowej, żeby ją później rafinować i tak dalej, tylko w zasadzie mamy to jako pochodną innego procesu. Więc to uważam za ogromny sukces i to jest oczywiście rozwiązanie, które w tej chwili mocno promujemy. Dodatkowym bardzo ważnym aspektem jest to, że wyeliminowaliśmy całkowicie słomkę plastikową, czyli stosujemy już tak naprawdę również tutaj słomkę papierową. Mamy również przygotowane rozwiązanie do wymagań single use plastic, która będzie miała zastosowanie za kilka lat, mianowicie przytwierdzonej zakrętki. To jest już również rozwiązanie, z którym jesteśmy gotowi, przygotowani i nie ma żadnego problemu. Ale oprócz samych opakowań chciałbym również podkreślić to, że technologia, którą stosujemy już po stronie czysto produkcyjnej, to są również prace, które dążą do tego, żeby co najmniej dwucyfrowo, i pierwsza cyfra to nie jest jedynka, ograniczyć konsumpcję mediów takich jak woda, prąd, jak nie wiem, sprężone powietrze, para i tak dalej. Więc sumarycznie dążymy do tego, żeby ten ślad węglowy był jak najniższy. Oprócz tego jako koncern cały czas poszukujemy nowych źródeł energii odnawialnej i tutaj bardzo się skupiamy na tym, żeby cały czas prowadzić prace takie inwestycyjno-odnawialne, żeby ten ślad węglowy, który zostawiamy jako firma, był jak najniższy.
A co jest wśród takich pierwszych celów na teraz do zrealizowania najbliżej?
Są, można by powiedzieć, chyba dwa de facto, tak? Pierwszy, <clears throat> nad którym pracujemy, to jest wyeliminowanie aluminium, bo na dzień dzisiejszy mamy wyeliminowane aluminium dla produktów mlecznych, natomiast dążymy do tego, żeby wyeliminować aluminium również dla soków. Czyli tak, żebyśmy mogli pokryć w zasadzie wszystkie główne kategorie opakowaniami całkowicie bez aluminium. To jest taki pierwszy bardzo duży krok. A drugi to jest poszerzenie udziału tworzyw pochodzących z recyklingu, ponieważ oprócz tych, o których mówiłem wcześniej, również stosujemy tworzywa, które pochodzą z recyklingu. I tutaj ten udział chcemy również zwiększać i w tej chwili bardzo mocno nad tym pracujemy.
Rozumiem, ale oczywiście tego wszystkiego nie da się zrobić w pojedynkę. I tutaj właśnie moje pytanie, co na to producenci żywności?
Nie mogę powiedzieć, żeby byli w takiej pozycji, gdzie nie mają wpływu na to, bo mają na to wpływ zasadniczy, tak? To oni generalnie muszą dbać o to, żeby ten produkt był wytworzony również w odpowiedniej cenie, tak? Powiedzmy sobie szczerze. Z jednej strony, tak jak powiedziałem, wdrażamy coraz to nowsze technologie, które też mają swój koszt, tak? No, jednak gdzieś musimy amortyzować te wszystkie inwestycje, które prowadzimy, ale dzięki temu, że to opakowanie jest coraz lżejsze, to również coraz mniejsza ilość tego materiału jest potrzebna, więc ono de facto no, nie musi kosztować radykalnie więcej. Ale co jest dużo bardziej istotne dla producentów żywności, staramy się im dostarczać cały czas nową technologię, która powoduje, że realny koszt produkcji dla nich nie rośnie. Innymi słowy, to o czym powiedziałem wcześniej, że redukujemy zużycie, nie wiem, wody, mediów i tak dalej, to ma realny wpływ na koszty wyprodukowania litra, powiedzmy, nie wiem, napoju czy mleka. I to widzimy. Znaczy widzimy to bezpośrednio chociażby po zainteresowaniu naszą technologią, po ilości nowych instalacji, po rozmowach z wieloma klientami, którzy no, bardzo się interesują tym, co nowego możemy zaproponować, w jaki nowy sposób możemy zainteresować konsumenta tym rozwiązaniem.
A z sieciami handlowymi, to tutaj powiedzieliśmy o producentach, ale sieci też prężnie działają na rynku i mają bardzo dużo do powiedzenia. Czy zauważył Pan, że tam też jest zainteresowanie?
Sieci mają decydujący wpływ <laughs> na to, co się dzieje, chociażby z racji skali swojego działania. I w sposób świadomy widzimy, że zaczynają adresować te problemy. To znaczy, może nie w sposób bezpośredni, taki wpływają na to, co się dzieje, ale widzimy takie wyprzedzające ruchy, tak? To znaczy bardzo duże dyskusje na temat, ok, masa opakowania, czyli ile potrzebujemy gram opakowania na to, żeby, nie wiem, zapakować litr jakiegoś produktu. Czy opakowanie musi zawierać warstwę A, B czy C? Jaki jest skład tego opakowania? W jakim procencie ono może zostać poddane recyklingowi? W jaki sposób konsument będzie je, nie wiem, otwierał, zamykał i tak dalej. Obserwujemy te trendy i nie ukrywamy, że między innymi bierzemy je cały czas tutaj bardzo mocno pod uwagę i chcemy je adresować. To, o czym wcześniej powiedziałem, tak? Opakowania bez aluminium, waga opakowania. To wszystko są elementy, które gdzieś wpisują się w te pytania, czy może nie pytania, ale te również wyzwania, które mają przed sobą sieci. Więc wierzymy, że idziemy gdzieś w tym samym kierunku.
No to ja liczę na to, że ta właśnie mapa drogowa pozwoli bez przeszkód dotrzeć do celu. Bardzo dziękuję za niezwykle interesującą rozmowę, a widzów zapraszam do śledzenia naszego kanału SpożywczaTV i kolejnych odcinków o rynku opakowań.
Dziękuję Państwu bardzo.